Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak nie trudno zauważyć, na tapetę rzucamy akwarium roślinne. Słuchajcie, ostatnio też można powiedzieć przez jeden z komentarzy, który był pod wcześniejszym filmikiem odnośnie akwarium roślinnego, no, zmusiło mnie to do delikatnej refleksji na temat tego, jak akwarium od, można powiedzieć, startu przebiegało jego, jego rozwój, jak, jakie problemy były wtedy i jak to się, jak sobie z tym radziłem. O, w ten sposób to mogę nazwać. I e, pamiętam, że było kiedyś, jakiś czas temu, taka sytuacja podobna właśnie jak teraz, że rośliny zastopowały, rośliny nie chciały rosnąć. Było to w momencie, gdy dobierałem odpowiednią dawkę nawozów vimi All in One i dzisiejszy film będzie się stricte tyczył tych nawozów, jak i można powiedzieć, może się odnosić do wszystkich nawozów typu właśnie wszystko w jednym, czyli te po angielsku all in one. Pierwszym błędem, jaki zrobiłem, to było wyrżnięcie wszystkich roślin do zera, ale wcześniej już podobne sytuacje miałem, też robiłem tak, czy nawet wycinałem wszystko do zera, same szczyty, nie, niewielkie szczyty, można powiedzieć, roślin wsadzałem w podłoże i jakoś sobie to funkcjonowało wszystko, więc nie sądzę, żebym aż tak zaszkodził temu zbiornikowi, totalnemu wycięciu, wycięciem totalnym roślin. Tutaj pojawia się inny problem, ponieważ jak wiecie, całe moje akwarium, nawożenie tego akwarium, jak i, i w ogóle uzdatnianie wody R O opiera się na produktach firmy vimi. Do wody R O dosypuję mineraliz-, mineralizator vimi, który w odpowiedniej dawce, czyli w moim przypadku na czterdzieści pięć litrów wody podmienianej jest to sześć gram mineralizatora. I daje mi to twardość ogólną G H na poziomie sześć siedem, coś takiego w tych granicach. No i ostatnio te K H mi troszeczkę skoczyło, ale to też y, mogę powiedzieć, że y, winą tego wszystkiego było y, brak w pewnym momencie wody R O i y, troszeczkę, y, nie wiem czy y, użyłem troszeczkę innej wody, nie, nie do końca wody R O. Była to woda, która właśnie też przechodzi przez mineralizacji, przez filtry R O, ale później, że tak powiem, jest magazynowana w takim zbiorniczku, który, o którym już kiedyś opisywałem też całą moją, moją, mój system właśnie uzdatniania wody i nabrałem tą wodę już po mineralizatorze, czyli dodatkowym wkładzie, który jest z mineralizacją, który dodaje odpowiednich pierwiastków, żeby ta woda była, nie była czysta. To był mój błąd. Zrobiłem tak chyba z dwa razy, bo nie chciało mi się czekać na wodę R O i to mogło spowodować ten problem, znaczy nie tyle problem, co po prostu spowodowało podskoczenie K H. Bo wiecie, po mineralizacji to K H przeważnie miałem na poziomie, no ciężko było określić, ale między zero a jeden, coś takiego. I to jest powód, dlaczego troszeczkę mogło mi skoczyć K H. A odnośnie, <clears throat> a odnośnie już samych problemów w akwarium z roślinami, to powód jest jeden i podstawowy. Mianowicie dawkując odpowiednią ilość nawozów vimi All in One, dostarczamy azot, fosfor, potas, magnez. Do tego są jeszcze jest żelazo i kilka innych pierwiastków, które składają się na tą y, część mikro. W momencie, gdy w dalszym ciągu y, podawałem tą samą ilość mineralizatora, czyli y, dodawałem do wody R O pewną y, dawkę wapnia, magnezu, jak i też y, żelaza, bo w tym mineralizatorze też jest jakieś tam śladowe ilości żelaza, to podając mniejszą ilość nawozów, żeby uniknąć glonów, no bo automatycznie, jeżeli dam dużą dawkę, to rośliny oczywiście nie spożytkują, to spożytkują na tym też glony. Podawałem mniejszą ilość potasu, co mogło spowodować brak balansu pomiędzy odpowiednią ilość magnezu i potasu, ponieważ ten magnez wapń był na odpowiednim poziomie, ale brakło potasu ze względu na to, że podawałem mniejszą ilość tych nawozów vimi All in One, czyli podawanie ogólnie nawozów wszystko w jednym wiąże się z tym, że jeżeli coś sobie rozregulujemy, podamy mniejszą dawkę, tak jak w moim przypadku, może wystąpić brak pewnych pierwiastków, które spowodują blokady. Tutaj głównie To wszystko było spowodowane małą ilością potasu i ze względu na to, że na szczęście miałem jeszcze z dawien dawna sole, rozrobiłem sobie niewielką ilość potasu w małej buteleczce z wodą R O i mogłem dodatkowo dorzucać tego potasu do właśnie akwarium. Już można powiedzieć, jakiś balans tego wszystkiego się łapie, ale znowu nadmiar potasu spowodował to, że brakuje mi azotu, z tego względu, że pojawiły się dziury na roślinach. Liście zaczęły robić się żółte, co jeżeli dobrze pamiętam właśnie jest spowodowane niedoborem azotu. W tym momencie przede mną jest podmianka, ponieważ to, co widzicie, materiał jest nagrywany jeszcze bez podmiany, czyli ty-, po tygodniu wygląda właśnie tak zbiornik. Nie ma już tylu glonów, co było wcześniej, znaczy nie tyle glonów, co pylenia szyb. Zielenice punktowe jeszcze są, występują, ale jeszcze jej ilość nie jest taka, żebym się mógł tym przejmować. W ogóle glonami tak naprawdę nie ma się co przejmować, bo z wszystkich można no, z jakąś tam odpowiednią wiedzą wyjść. Też teoria, że <laughs> bardzo fajna, śmieszna, że zbiornik roślinny obraził się na akwarium morskie, dobre, chociaż na szczęście nie widzą się, więc się nie pobiją. To taki żarcik. Więc będzie podmiana wody. Mam nadzieję, że po tej podmianie wody z powrotem wrócę już w tym tygodniu, gdy podawałem właśnie większą ilość osobno potasu, wróciłem do odpowiedniej dawki sześciu mililitrów vimi All in One, takiej dawki, jaką miałem wcześniej i jaką stosowałem, więc po tej podmianie już nie będę stosował, nie będę dodawał osobno potasu, tylko pełną dawkę sześciu mililitrów vimi All in One i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wszystko po prostu wróci już do normy, że będę mógł cieszyć się już odpowiednim wzrostem roślin, że będzie już wszystko na odpowiednim poziomie. Jak widzicie, Sessiflora bardzo fajnie zaczyna już odbijać, marniała. Tak naprawdę przy ostatniej podmiance, przy, możecie porównać nawet z ostatnim filmikiem, gdzie no, biednie wyglądała, a już jest ok, już idzie do góry. Największe problemy widzę właśnie na anubiasach, gdzie listki są dosyć żółte, jak i po prostu na tym orzechu wąskolistnym też pojawiły się dziury i to właśnie dało mi do myślenia, Że może być to przede wszystkim mała ilość azotu. Może się mylę, ale no tak z mojego doświadczenia, czy z mojej wiedzy, którą do tej pory zaczerpnąłem, wynika. Jeżeli macie swoje pomysły na ten temat, oczywiście w komentarzach. Nie uważam się tutaj za jakiegoś wielkiego znawcę, po prostu obserwuję swój y, zbiornik. Mógłbym oczywiście temu, na pewno każdy to powie, czemu nie zrobiłeś wcześniej testów, by ci wszystko wyszło. Po prostu nie chce mi się robić tych testów. Założyłem, że ten zbiornik będzie prowadzony bez testów. Sporadycznie mógłbym je wykonać, bo to mnie nic nie kosztuje, ale no prawdę mówiąc nie robiłem testów już od przynajmniej pół roku albo i lepiej, więc nawet nie wiem, czy te testy jeszcze są wiarygodne, czy one po prostu już nie mają, yy, nie są już po terminie ważności, dlatego nie chciałbym nic kombinować. Zobaczymy. Ten tydzień yy, pokaże wszystko. Jeżeli yy, zacznie wszystko fajnie rosnąć, to znaczy, że coś na tej akwarystyce roślinnej się znam, że coś yy, przez te kilka lat się nauczyłem i, i moje obserwacje są yy, poprawne. Także nie zanudzam już, nie przynudzam. Mam nadzieję, że przekazałem to, co y, chciałem jak najlepiej. No, sami widzicie, że kiedy w zbiorniku jest wszystko ok, kiedy uda nam się, bo to jest naprawdę loteria, uda nam się wskoczyć na odpowiednią ilość światła, C O dwa, jak i nawozów, zbiornik na produktach tych właśnie wszystko w jednym bardzo fajnie funkcjonuje i nie musimy używać testów. Jeżeli coś pokombinujemy, coś z pewną, że tak powiem, częścią tego, tej całości tego ekosystemu zawalimy, czy to będzie światło, ja też kombinowałem, pamiętacie, ze światłem, czy z C O dwa też kombinowałem, niepotrzebnie, mogłem wszystko zostawić tak jak jest, mogłem podawać w dalszym ciągu sześć mililitrów nawozów, na pewno by się to odbiło jakimiś tam glonami, ale rośliny możliwe, żeby nie zastopowały, że wszystko by do tej pory już ładnie odrosło, tak? Męczę się chyba od tej przycinki już cztery tygodnie albo i więcej, nie pamiętam dokładnie. Mogłem zostawić tak jak było. No, sami widzicie, że kombinowanie wtedy, kiedy jest coś dobrze, nie zawsze wychodzi na dobre. Ja chciałem troszeczkę może zabić nudę, może troszeczkę zmienić, może chciałem spróbować, no przede wszystkim, czy moja wiedza te, ta akwarystyczna jest na tyle, że nawet gdy wytnę to wszystko w pień, uda mi się odbudować ten zbiornik. Jak na razie mogę powiedzieć, że O, troszeczkę mi jeszcze brakuje do tej, że tak powiem, yy, i wiedzy, żeby sobie szybko poradzić. Trwa to już cztery czy ponad tygodni, więc troszeczkę jeszcze muszę się nauczyć, ale mam nadzieję, że już jestem na dobrym tropie i wszystko będzie dobrze. W takim razie dziękuję Wam dzisiaj za y, uwagę. Mam nadzieję, że tak jak mówię, nie przynudzałem, że coś każdy z tego y, dla siebie wyciągnął. Przede wszystkim życzę Wam zdrowia, zostańcie, zostańcie w zdrowiu i oby to wszystko się szybko skończyło i oby to życie nasze wróciło do normalności. Tego Wam życzę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!